Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w takim dodatkowym odcinku z tej specjalnej serii, jaką jest Kingdom Rush Extra, gdzie poruszamy po prostu takie dodatkowe e, tematy właśnie ze świata Kingdoma, bądź e, jakoś rozbudowujemy pewne wątki, e, jeszcze mówimy jakieś dodatkowe rzeczy, robimy rankingi, e, zestawienia jakichś różnych rzeczy, postaci i tak dalej, i tak dalej. Tak w tym odcinku chciałbym się przyjrzeć przemianie pewnej postaci. No bo mieliśmy różne przemiany, motywowane różnymi działaniami. Na przykład Weznana od początku kusiła potęga, władza. Może na początku dość starannie to ukrywał, e, radził jeszcze niejako sobie z tym, twierdził też może, że nie jest na tyle potężny, natomiast po, po tym jak miał się zająć łzą Elin, e, no to już ostatecznie został tym czarnoksiężnikiem. Niektórzy z-, zmienili się pod wpływem jakiejś klątwy bądź nieszczęśliwego wypadku. E, i to zmieniło ich życie i to, jaką postacią się stali. Takim przykładem jest Faustus, który stał się Bonhartem. Takim przykładem, e, jest chociażby też, e, Jack Lantern, który stracił głowę podczas bitwy. E, mamy też postaci właśnie inne, takie jak Vez'nan, które były chciwe, chciały osiągnąć jakiś cel, tak jak Malicia i Mactan stały się pajęczą boginią. E, choć akurat ta postać długo nie pożyła, bo dos-, została dość szybko pokonana. Mamy też książęta Królestwa Valardur, którzy stali się pradawnymi duchami. No i myślę, że jeszcze kilka, bądź nawet kilkanaście przykładów by się znalazło. Ale myślę, że nikt nie zastanawiał się nigdy nad tym, dlaczego tak naprawdę zmienił się z kolei Denas. Król Denas, wcześniej za czasów Kingdom Rush Origins, jeszcze jako książę, jeszcze nie objął tytułu po ojcu wtedy. No i właśnie, podczas Origins bierze on czynny udział w pomocy elfickim sojusznikom, czynny udział w konflikcie przeciwko Twilight Elfom, Gnolom i innym sojusznikom Malishi, a później jeszcze pomaga w walce z innymi zagrożeniami, takimi jak Godiew i jego demony, jak Ogry Brama, czy jeszcze niedobitki elfów pod przywództwem Bajnimena. No właśnie, i wtedy był wojownikiem w świetnej formie, doskonale władał mieczem i był prawdziwym liderem na polu bitwy. Natomiast co się stało potem? Gdy objął władzę, to fakt. Lineria była silnym państwem, była no jednym z najpotężniejszych, jak nie najpotężniejszym królestwem na całym kontynencie, bądź tych wszystkich tych kontynentach, bo jest też teoria e, i możliwość, że właśnie wydarzenia z Kingdom Rush Origins dzieją się na innym, więc mógł być nawet najpotę- królem najpotężniejszego królestwa na całym świecie.
No ale zmiana była naprawdę nagła, no miał świetnych dowódców, to fakt, miał dobrą armię e, i państwo było na tyle potężne, że radziło sobie z różnymi zewnętrznymi i wewnętrznymi problemami, ale mimo wszystko Denas wydawał się zbyt mało przejmujący swoimi obowiązkami, nie brał już udziału w bitwach, nie zależało mu już na tym, by brać udział w misjach, w różnych działaniach. Wszystko, co go interesowało, sprowadzało się praktycznie do imprez, bali, bankietów, jedzenia i picia. No i właśnie też zmieniła się przez to sylwetka Denasa, e, jego możliwości. No i właśnie, dlaczego tak się stało? Opcji jest kilka, co niejako po części poruszyłem już w filmie Książę Denas versus Król Denas, ale tam skupiliśmy się na porównaniu po prostu obu wersji tej postaci, a już nie, nie rozwodziłem się tak nad tym tematem, bo od tego jest właśnie ten odcinek. Pierwsza opcja jest taka, że po prostu Denas był zbyt pewny siebie. Stwierdził, że z każdym zagrożeniem jego armia sobie poradzi, nikt nie jest mu w stanie zagrozić, a jeszcze bardziej mógł się w tym umocnić, w tym twierdzeniu po tym, jak udało mu się też po raz pierwszy pokonać Weznana, gdy pierwsza inwazja, pierwsza próba przyjęcia władzy nad światem Weznana nie udała się, czyli podczas wydarzeń z Kingdom Rush jeden. No później Kingdom Rush Frontiers działa się akcja daleko, daleko od jego granic, więc pewnie nie mar- martwiłby się dopiero wtedy, gdyby e, faktycznie jakoś przy granicy chociażby jego królestwa działo się cokolwiek. Natomiast tam zagrożenie zostało pokonane, a mało tego, siły Linerii i ich sojuszników, siły z Hammerholdu i tak dalej, parły cały czas naprzód. One najpierw sforsowały cały obszar pustynny, pokonały tam wszystkich, później prze-, przeszły przez całą dżunglę i tam jeszcze w podziemiach, o których nawet Denas mógł nie wiedzieć. No może wiedział z jakichś raportów, ale czy do nich zaglądał, to już jest inna sprawa. No to co go to obchodziło? To dla niego tak jakby nie było żadnego konfliktu wtedy. Nic się nie działo, to znaczy, że jest spokojnie. No i właśnie, dopiero pojawiło się ponowne zagrożenie za czasów Kingdom Rush Vengeance. Vez'nan zemścił się na wszystkich, dokonał tytułowej zemsty i wtedy Królestwo Linerii nie było już takie mocne, a sam Denas został wygnany tam do próżni, został gdzieś wyrzucony przez Weznana, a może i nawet zabity. Także no tu za drugim razem wygląda to jakby, no wiadomo, Vez'nan już miał większą potęgę, miał potężnych sojuszników, ale być może też sam Denas trochę to lekceważył.
Druga opcja jest taka, że Denas od zawsze taki był i pokazał prawdziwe oblicze. Na początku jeszcze mu zależało, chciał dobrze wypaść w oczach swojego ojca, króla, by ten, nie wiem, na przykład się nie rozmyślił, nie przepisał tronu na kogoś innego. No nie wiemy nic o rodzeństwie Denasa, więc może by, więc prawdopodobne, że go nie miał, ale no król, jak to król, może wszystko. Więc mógł na przykład przepisać, przepisać królestwo na jakiegoś swojego ulubionego generała, czy na kogoś. A Denas, starając się podczas wydarzeń z Kingdom Rush Origins, będąc prawdziwym czempionem Linerii e, i wzorowym dowódcą, umocnił swojego ojca w tym, że to on jest idealnym kandydatem do tronu e, i potwierdził to, że właśnie oprócz tego, że jest synem, jest e, tym takim jakby domyślnym następcą tronu, że tak pozwolę to sobie nazwać, no to też nadaje się, jeśli chodzi o takie cechy przywódcze. Natomiast gdy król przysłowiowo kopnął w kalendarz i Denas objął władzę, sam został królem, no to ten pokazał prawdziwe oblicze, jakim po prostu było e, pogrążanie się w tych imprezach, nic nie robienie e, i takie ogólne lenistwo i tylko zabawy mu były w głowach. Być może tak też było. Tego nie wiemy. No i właśnie opcji jest kilka. A jeszcze takim dodatkowym wariantem, który właściwie przyszedł mi do głowy podczas już przygotowywania tego materiału, jest to, że Denas mógł być pod wpływem czegoś bądź kogoś. No jak ktoś oglądał chociażby film przynajmniej, Władca Pierścieni Dwie Wieże, widział tam, jak król Theoden był pod wpływem czarodzieja Sarumana. Król był słaby, nie rozpoznawał swoich e, dowódców e, i innych wasali i praktycznie nie był zdolny do podejmowania jakichkolwiek sensownych decyzji. E, jedyne, czego się słuchał, no to właśnie podszeptów Grimy i być może Denas też miał jakichś takich doradców, może nawet sługów Weznana, którzy mówili mu, że przecież nie ma się czego bać, przecież jesteś panie, panem najpotężniejszego królestwa na świecie, kto mógłby ci zagrozić? I wtedy wkracza Vez'nan cały na fioletowo wraz ze swoimi potężnymi sojusznikami i równa wszystkich z ziemią. Podporządkowuje cały świat sobie.
No myślę, że to już może troszeczkę taka bardziej odjechana teoria, ale pamiętajmy, że Wena, Vez'nan <laughs> i Denas, przepraszam, na samym początku byli przyjaciółmi. Znali się pewnie jak łyse konie. No, Vez'nan Denasa na pewno, natomiast czy Denas Veznana tak dokładnie znał, e, to już inna kwestia, bo ten mógł jakoś za pomocą magii maskować swoje prawdziwe ja e, i ukrywać e, różne rzeczy przed swoim kompanem dawnym. Ale być może też, jak jeszcze byli w takich przyjacielskich stosunkach, dał mu jakiś artefakt bądź coś, e, co sprawiło, że Denas właśnie zachowywał się tak, a nie inaczej. I dlatego na samym końcu Vez'nan, oprócz tego, że jego potęga była ogromna, potęga jego sojuszników również była ogromna, to to też trochę pomogło mu w przejęciu władzy nad światem. No właśnie tego nie wiemy i pewnie się nie dowiemy, bo my wątpię, żeby panowie i panie z Ironhide Studio rozwijali ten wątek. E, po prostu stwierdzili, że dadzą takiego władcę. Natomiast Origins chronologicznie jest pierwsze, natomiast jeśli chodzi o wydanie gry, wyszło później, więc pewnie pomysł na takiego Denasa, e, jak jest przedstawiony jako takiego rycerza, jak w Origins, pojawił się e, później w głowach twórców. Najpierw miał być to taki e, lekko nieudolny król e, potężnego państwa, taki karykaturalny, a dopiero później stwierdzili, że w tym Origins, w jego genezie, kiedyś był jednak mocnym rycerzem. No ale nie wyjaśnili nam twórcy tego, e, dlaczego tak się stało. No ja podałem tutaj trzy możliwe opcje. E, myślę, że na upartego dałoby się wymyślić drugie tyle, e, dlaczego tak się stało. No i co, zachęcam was oczywiście do pisania swoich teorii na temat króla Denasa. Dlaczego no, nastąpił taki trochę upadek jednak postaci, bo o ile samo państwo było, no jeszcze utrzymywało się, było silne cały czas, bo no, nie było praktycznie oponentów e, dobrych, a jak byli, no to generałowie robili robotę i inni dowódcy linerii, pacyfikując takich oponentów. E, no też pamiętajmy, że z jed- teorety- czysto teoretycznie jakby niejako jednym z generałów króla Denasa e, w Kingdom Rush i Kingdom Rush Frontiers jesteśmy my, czyli gracze, którzy wiadomo, że wygrają. E, no. Więc tak to wszystko wygląda. No i oczywiście zachęcam was jeszcze raz do pisania komentarzy ze swoimi teoriami, dlaczego Denas tak się zmienił, e, co mogło na to wpłynąć. Ja chętnie poczytam wasze komentarze, odniosę się do nich, odpowiem, bo myślę, że też będziecie mieli dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia, bo bardzo często macie ciekawe teorie, przemyślenia i naprawdę fajnie się to potem czyta.
No i co, w tym odcinku to było na tyle. W sumie wyszedł sporo krótszy niż myślałem, ale wszystko przedstawiłem co chciałem, więc nie będę też przedłużał na siłę, bo nie ma takiej potrzeby. I słyszymy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do usłyszenia, no i cześć!